Cześć i czołem, kluski z rosołem, z tej strony Kacper, witam was w kolejnym odcinku i to czwartym filmie, zamknij mordę.
Aha. Aha, aha. <laughs>
<laughs> Z serii Na Wsi, oczywiście, oczywiście jest ze mną Ząbek.
Nie znam. No witam, witam bardzo serdecznie.
Ząbek w tym momencie coś tam majstruje przy kombajnie, jak widać jesteśmy...
TikToka przeglądam. Znaczy co?
Yy, chwilę nas nie było, tak powiem. Chwilę nas nie było, bo jak widzieliście, to ostatni odcinek był na kwietniu.
Mm.
My w tym momencie już jesteśmy na lipcu, na, misio- na miesiącu lipiec.
Dobra.
No i co się u nas ogólnie pozmieniało? W sumie...
Paski naciągłem z tej strony.
No.
Jeszcze z drugiej.
No.
Zamknę od razu, żebym pamiętał.
Co się u nas pozmieniało? No to pozmieniało się to, że udało się nam chwycić na tłogu dwadzieścia sztuk bodajże yy, kur oraz jednego koguta. Co jeszcze na poprzednim odcinku Ząbka yy, skosiło się łąkę. Mamy tutaj dwa baloty z tej łąki, tutaj wyszły yy, kiszonki.
Odpali to?
No, ciekawe czy odpali.
Dej mu, dej mu. Ło, człowieku.
Oho.
Ej, poszedł!
O. Za drugim razem, ale poszedł. Co się u nas jeszcze pozmieniało? Wystawiliśmy na sprzedaż zgrabiarkę, bo po dłuższych albo krótszych nawet namyśleniach wymyśliliśmy, że sprzedamy tą zgrabiarę, ponieważ nam troszkę nie pasowało akurat jak ona <coughs> troszkę zgrabiała, bo były małe problemy z nią.
Jest okej. No mamy na sprzedaż ją, nie?
No, więc kto chce, kto, kto chce pięćset złotych, cena wywoławcza, dziękuję, nie ma licytacji.
No. Za pięć stów.
Yy, I tak.
Ogólnie jeszcze możesz powiedzieć, że <clears throat> jak kupiliśmy, bo byli, byli po paski do naszego kombajnu, bo był jeden taki wyszarpany trochę, nie?
No.
Żeśmy wymienili. Znaczy, mieliśmy w sumie w garażu taki stary, mówimy, no jeszcze założymy, nie? I to jakoś tam pochodzi.
No.
Eee, I jak byłem u takiego jednego ostatnio z Wieśka, wiesz?
No.
Nie wiem, czy go znasz, może go znasz, może go nie znasz.
Coś mi się kojarzy.
<clears throat> Ale byłem u niego i mi, wiesz co? I zobaczyłem u niego właśnie w garażu, tam żeśmy byli na takiej posiadówce. No nie będę mówił, co tam się działo. <laughs> Ale byli właśnie i w garażu widziałem też takie paski właśnie miał i nawet ładne, nie? Ja mu mówię, no kurde, <clears throat> a potrzebne są ci te paski? On mówi, że no tak, Tak średnio, nie? Bo mówi, że on do niczego tego nie używał, mówi coś tam kiedyś do prasy, coś mu się tam ten i to w sumie z prasy są i coś. Ja mówię, no to ja bym przygarnął chętnie, nie? Mówię, no to bierze, mi tylko zalegają. No i wziąłem te paski, co się okazało, <laughs> że pasowały do naszej sieczkarni, nie?
O!
O, i są założone. No i wam powiem, że odpaliłem ostatnio tą sieczkarnię, chyba nie widziałeś nawet, bo gdzieś tam byłeś akurat.
Nawet nie wiedziałem, bo bodajże po polu byłem nawet.
No właśnie, i odpaliłem ostatnio tą sieczkarnię, ci powiem, że chodzi.
Tak?
No, tylko rurę trzeba naprostować może trochę, no. Nie wiem co z tą rurą, ale powinna rzucać, mi się wydaje. A czy wiesz, to by trzeba test zrobić przy jakiejś kukurydzy, nie?
No tak.
No, no ale zobaczymy, no.
Może...
Na razie i to jest sprawna w miarę, nie?
No.
Może nie widać, ale jest sprawna.
<laughs> Może nie widać faktycznie. No, tak jak mówiłem, mamy dwadzieścia y, kur oraz jednego koguta. Co się pozmieniało? W sumie się nic nie pozmieniało. E, została wyspa, wystawiona to, co mówiłem, na sprzedaż zgrabiarka. Y,
Możesz powiedzieć, co żeśmy sprzedali.
<clears throat> co żeśmy kuźwa sprzedali?
No zboże.
A, żeśmy na ostatnim odcinku sprzedali zboże. O, jak widać teraz w tym momencie z resztówkami leci ząbek, żeby kury nakarmić.
Najpierw to trzeba nasypać.
Yy, no i u mnie na ostatnim odcinku, u mnie, czyli w drugim odcinku, żeśmy posadzili te ziemniaczki, jak widać, już troszkę wyrosły. Yy, też mogliście widzieć, że wyrosły na odcinku u Ząbka. No, więc nie będę przedłużał, śmigamy sobie do siuntki, bo beleczki same się nie załadują na przyczepę, trzeba uważać, bo to ostre dosyć jest. Yy, ała, brodę, kuźwa. Dobra, yy, odpalamy. O, zapaliła za pierwszym. Jedyneczkę podniesiemy sobie tura trochę. Cyk. <clears throat> Załadujemy sobie yy, te beleczki na przyczepę i pojedziemy yy, do takiego Mariusza, gdzie Ząbek był w sumie na ostatnim odcinku u niego sprzedać zboże. Wow, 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 wow. Nie oboli mnie. Nie oboli raczej.
Nie da... Nie, no co ty.
Dobra, ciofamy, ciofamy. Ząbek był u takiego Mariusza sprzedać ostatnio zboże. My akurat, ja w tym momencie będę se ładował <clears throat> kichę i będę też jechał do niego. Akurat mówił,
Czy może trochę by się przydało obciążenie na tył?
no fakt, ale No.
Ale to pług mogłaś zaczepić. Ale da radę. Te dwie belki to tam przebolejesz jakoś.
Da radę. O jest. Jest!
Nie, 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 nie skręcaj tak mocno, bo urwiesz ośkę.
<laughs>
No.
Dobra.
Dobra.
O kurde. Cyk. No niestety nie uda mi się tego jakoś równo ten.
No dobra, dwie belki, człowieku. Ja ci zapnę tu pasem od razu przeciągnę.
O kurwa.
Z jedny. No chyba na obonie gdzieś dzwonią.
Przepraszam bardzo widzowie, ale troszkę mi się o dach zahaczyło GoPro.
O.
Yy, trzeba ciofnąć. Dawaj wsteka.
Tam ci już spiąłem.
Dobra.
Czekaj, idę po drugi pas jeszcze, od razu ci drugą za... Czy mam jechać już?
Nie, nie jedź jeszcze. Albo co, chcesz jechać z tym?
Kosić.
Kosić, no to jedź kosić.
No to jadę wtedy.
Jak masz tam nasmarowane wszystko, to jedź już kosić.
No jest. Już się grzeje nawet.
No to dobrze. Ja se załaduję, o troszkę se inaczej załaduję, żeby było lepiej to załadowane. Tu, cyk. Pyk.
O, nawet klakson działa.
O, słyszałem właśnie.
A światła są?
O Jezu. <laughs> Jak widzicie widzowie, troszkę siódka ma ciężko z tym. <clears throat> No ale ja, jakoś, jakoś daje radę, widać, że troszkę podnosi ten tył. Troszeczkę podnosi ten tył i się ślizgo na kołach. Mówi, że ta, tam y, pas położyłeś na przyczepę.
Da radę. No. Jest tam.
Dobra, widzę go. Dobra. Cyk.
Ojej, ale tutaj.
Wyjdziemy sobie z ciągnika, weźmiemy, zapniemy.
Nic nie jedzie? Nie przejedzie.
A ra-, raczej nie spadną beleczki. Eee, podjedziemy sobie w tym momencie do przyczepki.
Szmagalok też nadaje.
To tam widziałem na telefonie, jak jeszcze w domu byłem, <clears throat> że dopiero w nocy będzie.
No. Dobra.
Odczepimy sobie przyczepę.
Działo to?
Dobra.
To działo.
Jedyneczkę sobie wbijemy. Eee, dobra, to cyk.
Kurde mol. Naszym kombajnem. Dobra.
Mm, cyk, trzeba uważać tutaj jeszcze.
Kurde mol.
Pyk. A co tu się stało? Pyk. No, troszkę się zabawimy tu z tym.
To.
Mam nadzieję, że przyjadę.
Co się stało?
O! No, wadzę, kuźwa, wadzę. Pyk. No, to widzowie troszkę będziemy się musieli troszkę po... I ten... Ciul w to troszkę, że w krzaki wjedziemy. Yy, ale kuźwa mnie ściągło. Pyk. No nie, tak nie da rady.
Co się stało?
Ej, ciężko ma, żeby przejechać troszkę.
Gdzie?
I przez stodoły.
No to mo- po co jedziesz przez stodołę? Mogłeś jechać przecież tamtędy. Miejsca jest pełno.
Dobra. Byleby. O, teraz chcę zakręcić. Mam nadzieję, że nie zahaczymy o drzewko. Yy, pyk. Podniesiemy sobie tę turę. O, teraz. Pyk. O, i teraz raczej uda się przyjechać. No. Musimy uważać. No, troszkę się zawinąłem za bardzo. Więc moje umiejętności do kierowania nie są za, za dobre jakoś, widzowie, ale yy, jakoś to idzie. Więc całe
Łąka nam urosła ogólnie.
no to też fakt, że mm, też na lipcu prawdopodobnie, nie na następnym, ale na następny odcinek oczywiście później zapraszam do Ząbka. Yy, tam bodajże jutro, czyli w sobotę, bo ten odcinek wychodzi w piątek. Yy, załączymy sobie koguta, bo to mega transporty jadą sobie przez drogę. No, jedziemy akurat do Mariusza zawieźć te belki. Yy, Mariusz powiedział, że nam przeleje za te belki dopiero tam około wieczoru, yy, bo teraz nie ma za bardzo jak, bo też w polu jest, tam do, tylko jego syn obsługuje jak na razie.
Żniwuje, nie?
No.
No tam ma trochę tych hektarów jednak.
A ma to tu było chyba, nie? Jo.
Taki czerwony płot. O kurde, wypadek jest.
Oni, i no dzwoń na sto dwanaście.
Alo się rozjechać proszę już tu w trymiga.
O, ma wyłączymy kierunkowskaz. E, odczepimy sobie przyczepkę. Pyk. I cyk, dwójeczka.
No ci powiem, <clears throat> lepiej sypie jak w poprzednim sezonie, ale no wiadomo, no pasty, no i te sprawy.
No. O.
Ale ci powiem, że chociaż ten nawóz jest, to już widać różnicę, nie?
Tak?
No.
No dobrze. E, cyk, e, kurde, żeby, żeby nie ubolić tego ciągnika. Mariusz mówił, żeby tutaj dać akurat pod tą pierwszą dużą bramę przy stodole po prawej stronie. Więc yy, właśnie to zrobię i tu położymy te dwie beleczki. A co on tam będzie robił z nimi, to, to on będzie robił szczerze. My, my będziemy mie- mieli już wywalone, byle żebyśmy kasę dostali naj, najbardziej. Mm. A co będzie z nimi się działo, no to szczerze mamy to głęboko. Yy, możecie sobie dokończyć gdzie?
Po ważaniu. <laughs>
O, zapiął mi się pas niechcący i tak dalej. Dobra. Dobra, dajemy na dół. Powiem ci,
Ty tego, tego pola chcesz coś pokosić, czy na, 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 na tamto pojedziesz?
jak mi się uda, no to może uda się chwilę pokosić, ale jeszcze chcę z, z,
I ja ci na kamerce pokazuję.
e, czternaście minut już mam.
No. Ty, no to... Bo ja chyba tu zdążę to skosić, wiesz?
No mi to obojętne szczerze, czy skosisz to, czy nie, bo ja akurat jeszcze chcę spiąć przyczepę i tam albo do ciebie podjechać, albo już na następne.
No. Bo ja tu mam, no chyba dwa przejazdy albo trzy. Więc ja to skoszę. <clears throat> I, i w sumie chyba podjadę na gospo, bo tu mi chyba nie będzie pełnego zbiornika.
Dobra.
Jeszcze trochę mi tu wejdzie.
O. Ci powiem, ci powiem, że yy, zwiało nam siatkę.
To?
Yy, ci powiem, że folię nam zwiało. Z, jed- z jednej belki.
Jak nam folię zwiało? Tak?
No.
No.
Się nie trzymała tego jakoś.
Dobra.
<coughs> Ważne, że dowiozłeś. <coughs>
Dobra. A to w międzyczasie jak masz, jak możesz, to napisz do, napisz do Mariusza, że belki już są.
Dobra. Nie no, on będzie wiedział.
No już, gdzie wyprzedzasz z tą B M-ką, kuźwa?
<laughs>
No co? No tak. Kurwa. Haha. Ja pierdykam. No przysięgam, że ludzie to debile. Wygrali prawo jazdy w chipsach, muszę na pobocze się wjebać.
W Cheetosach.
O, już pędzi. Co, już tam skosiłeś tamto?
No co?
Łe.
Dobrze, kombajn ustawiony, to co?
Dobra, wjedziemy sobie akurat od, od tyłu na gospo. W sumie troszkę nie wiem, po co piątkę wbijam, bo już jesteśmy przy gospie. Yy, dobra. Można opór już wyłączyć.
Kurde mol.
Zmieszczę się, ała, krzaki, kuźwa. Drzewa, liście. Dobra. No. Więc ogólnie y, ostatnia część vloga, co była przed chwilą, widzowie, oto w tym momencie widzicie, jak nie jeździć ciągnikiem, nie? Jak nie jeździć ciągnikiem, czyli mianowicie...
Kacper za starami. <laughs>
<laughs> No. Ej, dobra, ty jedziesz czy coś?
Nie no, daję ci to już tutaj, ten kombajn. Jedź na tamto pole.
No to dobra.
Tutaj, tu wiesz jak nie, w lewo i Wiksa.
Jep, jep, jep.
<clears throat> Dobra. Masz, wszystko sprawne jest.
Dobra.
Możesz jechać. Wysypane jak coś.
Dobra, dobra, dobra.
E, wezmę tą dużą chyba, bo tam, no trochę mamy tego, nie?
Ty. Jo, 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 jo. Weź tamtą. Dobra, cyk. My się tu zmieścimy raczej, nie? Nie zawadzimy o ten.
Nie, no dasz radę, ja tam jechałem już kiedyś.
O ziemnioczki. Kuźwa, kabiny nie ma.
No.
Dostałem liściami po mordzie.
<laughs>
Dwójka. No to powiem wam, widzowie, że zaraz rozpoczynamy pierwsze żniwa. Oto naszym klasę yy, już na filmie. Więc
No na filmie pierwszy, przecież tutaj już trochę... Już ty...
no nie powiem, ile już żeśmy wciul tego ten nakosili już.
<coughs> No klasy już sami jest trochę, nie?
Na sumę?
No tak, a co? A może sieczkarnię? <laughs>
O Jezu. Hydraulika jebła. O! Teraz działa. A, kuźwa, nie tak. Cyk. O. A, wjeżdżamy. Pierwszy wjazd w pszenicę. Pierwszy wjazd w pszenicę udokumentowany na odcinku. Jak widzicie, widzowie, jak może pamiętacie, no to u mnie na poprzednim odcinku żeśmy nawozili to pole. A w tym momencie już je kosimy, mamy pszenicę tutaj. Yy, więc jest dobrze.
Kurde.
Więc jest bardzo dobrze.
Coś nie chce napompować powietrza do tej dużej przyczepy. Do hamulcy.
Oj.
Czekaj, może... A, bo to jest zamknięty zawór.
Okej. <laughs> No.
Dobra. No, teraz to ta. Dobra, ja <coughs> jadzim.
O, bo, oprócz jeszcze to, co mówiłem na początku filmu, o, że mamy kury. Oprócz kur to prawdopodobnie w przyszłym sezonie my będziemy już myśleć powoli nad właśnie krowami. E, więc prawdopodobnie będziemy, e, pożyczymy jakąś dwukółkę od jakiego, od któregoś z sąsiadów, podjedziemy, kupimy dwa cielaki czy coś takiego. Cielaki, jałówki dorosłe. Zobaczymy. Zobaczymy, jak finansowo będziemy też.
Czas pokaże, czas pokaże.
No, czas pokaże. No, jak widać, dobrze nawet idą te żniwa. Fajna ta klapa, ci powiem, lewituje tej.
<laughs> Nie no.
Yy, to jest taki tam, chyba tam jest niewidoczne takie szkło.
Nie no, rę ręką trzymasz przecież.
Ręką trzymam. Tam jest szkło.
<laughs> Ty tak.
Tam jest szkło albo plastik przezroczysty.
A przez podmuch wiatru się otwiera.
Podmuch wiatru.
<laughs>
<laughs> O.
No i cyk. Ale ładnie sypie nawet. Jak tak ładnie sypie, bo kurde.
No spoko jest. Dobra, tu ci zostawię, jak co to syp tutaj.
No dobra. E, a ty masz co robić w tym momencie?
No, c- ci powiem, no. Co, co ci powiedzieć, no. Coś wymyślę. Ku, kurą wsypię jeszcze żarcia.
Wsyp żarcie kurą i mamy jeszcze chyba trzydziestkę, nie?
Mamy.
Łąka czeka.
No. <coughs> Łąkę też można skosić, no w sumie tak. Dobra, pomyślę.
Dobra. Oczywiście ten film będzie się najbardziej skupiał na koszeniu. Yy, więc no. Mamy czwarty odcinek, więc jest bardzo dobrze, że my już żniwa zaczynamy.
No tak.
Yy, no. Więc oczywiście. A, też nie.
A ziemnioki niedługo będą.
No jo. Też nie wspomniałem. Yy, więc dziękuję wam bardzo, widzowie, za taki pozytywny, bardzo dosyć odbiór. Akurat jak na moje liczby, które mam w tym momencie czterdzieści subskrypcji, to siedem łapek jest bardzo dobrze.
<laughs>
Eee, więc no, kiedyś jak...
No w sumie na, nagrywamy to mm, dwie godziny po publikacji mojego jakby, mojego jakby drugiego odcinka, czyli wspólnego trzeciego.
Tak jest. Tak jest.
I <clears throat> no jak na razie średnio to wygląda, ale no, no co, no co, no co poradzę na to, no.
No więc oczywiście ogólnie widzowie zapraszam do Ząbka na poprzedni odcinek, żeby, jakby zasięg, żeby jemu zasięgi podbić. Yy, na ostatni to był bodajże odcinek z wiosny. Yy, no.
No taki kurde, no sam powiem, że troszkę taki był odcinek, no mm, znaczy, <clears throat> no każdy lubi co innego, nie?
No tak.
Ja na przykład uwielbiam żniwa, uwielbiam jakieś jesienne prace, coś zimą też fajnie jest sobie nagrać, bo to wiadomo, też coś ciekawego, a fajną akcję tutaj myślę, że pokażemy wam na naszych kanałach zimą, bo mamy fajną tutaj, e, fajny pomysł na zimę, żeby też nie było przestoju z nagrywaniem, więc no jak będziecie śledzić nasze kanały, to wszystkiego się dowiecie, nie?
Bardzo akurat. No. Osi
Za dużo, za dużo też nie chcemy wiedzie-, y, mówić <clears throat> o tym, co się będzie działo zimą, ale no będzie się coś działo fajnego. Myślę, że będziecie zadowoleni. Coś takiego innego, nie? Niż ciągła praca w polu.
będzie dobrze akurat. Będzie przyjemnie.
No.
Akurat.
Więc jak chcecie, to możecie nawet zgadywać, ale i tak wam nie powiemy.
No.
Tyle w temacie, więc no. Yy, no ale szczerze, zimowy odcinek, no to obstawiam, że prawdopodobnie wpadnie. To będzie numer może ósmy.
Nie wiadomo, no.
No ale patrząc na to, patrząc na to jak teraz, że u mnie wychodzi pierwszy odcinek ze żniw, później wyjdzie u ciebie, jeszcze będziemy y, chcieli coś w sierpniu nagrać, prawdopodobnie, nie, w sierpniu albo we wrześniu wykopki będą.
Nie wiadomo, co jeszcze zrobimy. <coughs> No coś takiego, nie?
W sierpniu albo we wrześniu będą wykopki, to wtedy będzie można, to wtedy będzie, yy, no, fajna akcja z ziemniakami. Bo piwnicę mamy, no to też dodatkowy jakiś zarobek z tego jest.
No tak.
Ja, no. I ogólnie widzowie, yy, na sprzedaż mamy tą zgrabiarę. Nie wiem jak z...
Zgrabiarka przeczęsarka w sumie, nie?
No zgrabiarką przetrząsarką. Nie wiem jak z opryskiwaczem. Czy my sprzedajemy go, czy jakoś na złom go wywalamy, czy coś.
Kurde, w sumie nie dowiadywałem się, jak z tą pompą tam będzie. No nie wiem, no. Zobaczymy, no. Na razie niech jest.
No.
Może coś się uda z tym zrobić.
Też dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli, jakie sprzęty byście chcieli też tutaj widzieć ogólnie w przyszłości, jeżeli jakoś się takowo kiedyś dosyć dorobimy czegoś.
Ja koszę łąkę.
O, to dobrze, bo przynajmniej robota pójdzie do przodu. Akurat teraz najbardziej chyba wydaje mi się, że priorytetem będzie yy, o, w tym momencie dosyć pełn, dosyć zbior, w zbiorniku jest.
Przybywa, przybywa.
Przybywa, przybywa tej.
No to dobrze. O to chodzi.
Dobra. Yy, czekaj, my sobie odjedziemy troszkę do przodu. Pyk. Otworzymy rułę. O. Ruła otwarta. I w tym momencie sobie cofniemy. O, sypie się, sypie się.
A jakąś go, go, gorzowską jakąś zasiejemy?
Puścimy. Eee, po łące?
Nie, no jak po łące? No gorzowską po łące.
Czy co?
No po zbożach. Mamy lipiec. Sierpień, wrzesień, to tam wrzesień. To w, wrze <coughs> kiedy? W październiku by urosła.
Coś koło tego. No dobra, mamy już dwudziestą siódmą minutę odcinka.
Więc udało się dookoła objechać poletko tutaj trzy razy, więc jest bardzo dobrze, jak na ten metraż. Yy, więc ogólnie tak. Yy, zapraszam na poprzedni, jak i następny odcinek do Ząbka. Yy, następny odcinek ze żniw też u Ząbka będzie.
A nie wiadomo, czy nie wiadomo.
Oczywiście możesz zaprosić. Możesz zaprosić na swój odcinek i tak dalej.
Ja zapraszam, ale nie wiem, co będę robił na tym odcinku.
Jak się spodobał wam odcinek, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jak chcecie więcej takich materiałów. Yy, no. Lajka, komentarz i dziękuję bardzo. Wbijajcie też tam Discorda, bo też tam dosyć aktywni nawet jesteśmy od czasu, od czasu do czasu. Yy, też żebyś na Discordzie macie różne powiadomienia na temat y, odcinków i tak dalej, oprócz y, tego, co na YouTubie jest, więc no, może jakiś y, live'ik uda się kiedyś odpalić, kto wie, kto wie. Y, więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć!